Czas na temat trzydziesty siódmy dotyczący skali na planach i mapach.
I never really know what's going on.
Skala oznacza, że odległość w terenie jest ileś razy większa od odległości, która pojawiła się czy to na mapie, czy to na planie. Możemy mieć również odwrotną skalę, czyli taką, która jakiś przedmiot nie pomniejszyła, a powiększyła i wtedy ta pierwsza liczba będzie to powiększenie nam wskazywała. Ale na planach i mapach będziemy wszystko pomniejszać, bo w rzeczywistości jest o wiele większa. Mamy taką przykładową skalę jeden do pięciu milionów i ona oznacza tutaj w tej części białej coś innego i w tej części granatowej również coś innego. Ta część biała będzie odnosiła do tego się, co mamy na mapie, co możemy sobie zmierzyć linijką, a ta część granatowa będzie odnosiła się do tego, co naprawdę jest w terenie. Czyli w terenie ktoś sobie zmierzył odległość od jednego domu do drugiego, następnie zmniejszył tą odległość i narysował na mapie. Tak to najłatwiej zapamiętać i mamy czytelny system. Zawsze ta część, która jest na mapie, to będzie jeden centymetr, a ta część, która jest w terenie, będzie miała odpowiednio tyle centymetrów, ile nam podali. W tym takim przykładzie mamy pięć milionów centymetrów w terenie, będzie odpowiadało jednemu zmierzonemu centymetrowi na mapie. I to jest wszystko, co trzeba wiedzieć, aby rozwiązać wszystkie zadania ze skalą. A teraz wykorzystajmy tą wiedzę w praktyce. W podpunkcie A mamy jeden centymetr na mapie jest odpowiednikiem trzystu tysięcy centymetrów w terenie. I mamy zamienić to na metry oraz na kilometry, czyli ten jeden centymetr podać w innych jednostkach. Ten jeden centymetr na mapie to po skróceniu dwóch zer będą trzy tysiące metrów w terenie, a po skróceniu kolejnych trzech zer to będą trzy kilometry w terenie tej skali. Spójrzmy na drugą. Mamy jeden centymetr, odpowiada piętnastu tysiącom centymetrów. Czyli jeden centymetr tutaj po zamianie, po podzieleniu przez sto daje nam sto pięćdziesiąt metrów w terenie, a żeby to zamienić jeszcze na kilometry, trzeba podzielić przez tysiąc i wtedy po przesunięciu przecinka, którego nie mamy, czyli takiego, który byłby na samym końcu, trafia on przed jedynkę i mamy zero całych kilometrów i sto pięćdziesiąt tysięcznych części kilometra. Podpunkt C mamy tu informację, że jeden centymetr na mapie odpowiada jednemu milionowi centymetrów w terenie, czyli będzie to po podzieleniu przez sto, czyli skróceniu dwóch zer, jedynka i cztery zera, czyli dziesięć tysięcy metrów lub w kilometrach po podzieleniu jeszcze przez tysiąc, skróceniu trzech zer, będzie to dziesięć kilometrów. I ostatni przykład, gdzie mamy jeden centymetr odpowiadający dwustu siedemdziesięciu tysiącom centymetrów. Cały czas robimy to samo, dzielimy przez sto, bo jeden centymetr ma, jeden metr ma sto centymetrów, ucinamy dwa zera i mamy dwa tysiące siedemset metrów i jeszcze musimy podzielić przez tysiąc, bo jeden kilometr ma tysiąc metrów, czyli nie możemy trzech zer uciąć, ale możemy trzy razy przecinek przesunąć i znajdzie się między dwójką a siódemką po zamianie na kilometry. Jak widzicie, nie jest to takie złe i można się tego wyuczyć. Teraz weźmy takie mniej standardowe zadanie i mamy tutaj podać, ilu metrom w terenie odpowiada tym razem jeden milimetr na planie. W skali tutaj w podpunkcie A mamy jeden centymetr, odpowiada dwóm tysiącom centymetrów. Ale my mamy podać skalę dla jednego milimetra. Czyli tutaj po zamianie będzie dziesięć milimetrów, bo jeden centymetr ma dziesięć milimetrów. Tutaj zostaje bez zmian dwa tysiące centymetrów, ale chcemy mieć dziesięć razy mniej, czyli dzielimy przez dziesięć i mamy ten jeden milimetr, o który prosili. I tutaj dla równowagi również dzielimy przez dziesięć i mamy dwieście centymetrów, ale pytanie było o metry, czyli jeszcze te centymetry trzeba zamienić na metry poprzez dzielenie przez sto, czyli skracamy dwa zera i zostają dwa metry dla jednego milimetra na tej mapie, na tym planie, dokładnie rzecz ujmując. Przechodzimy do podpunktu B. jeden centymetr ma pięć tysięcy centymetrów. Możemy zrobić inaczej i na początek zamienić sobie te centymetry na metry, bo kolejność tutaj nie jest tak istotna. Tutaj była trochę inna, tutaj też sobie zmienimy, żebyście zobaczyli, że ona nie ma takiego wielkiego znaczenia. Mamy pięćdziesiąt metrów dla jednego centymetra. Te centymetry zamieniamy na milimetry i dziesięć milimetrów to będzie pięćdziesiąt metrów, ale my potrzebujemy tylko jeden milimetr, czyli musimy jedną stronę naszej odpowiedzi i drugą podzielić przez dziesięć i wychodzi nam, że jeden milimetr będzie miał pięć metrów w terenie. Idziemy dalej i mamy jeden centymetr. Na mapie to dwanaście tysięcy centymetrów w terenie. Już sami musicie sobie określić, czy najpierw zmieniacie tą lewą stronę, czy najpierw tą prawą. Mi szczerze mówiąc łatwiej będzie najpierw uporządkować prawą stronę i zamienić ją sobie na metry, a dopiero w drugiej kolejności przejść do polecenia i zamienić na milimetry stronę lewą i w ostatnim kroku odnaleźć poprzez dzielenie obu stron poprawną odpowiedź, czyli jeden milimetr tutaj będzie miał dwanaście metrów. I ostatni przykład. Mamy jeden centymetr na planie, ma sto tysięcy centymetrów w terenie, czyli ten jeden centymetr będzie miał po skróceniu dwóch zer tysiąc metrów. I teraz jeden centymetr zamieniamy na dziesięć milimetrów. Nadal to będzie tysiąc metrów. I teraz zmniejszamy dziesięć milimetrów na jeden milimetr I tym sposobem mamy sto metrów w odpowiedzi jako poszukiwany jeden milimetr. I ostatnie zadanie na dzisiaj. Podaj, jaka jest skala mapy, gdy jeden centymetr na mapie odpowiada odpowiednio w podpunkcie A pięćdziesięciu tysiącom centymetrów. Kiedy mamy jeden centymetr kontra centymetry, to to jest najłatwiejszy przykład, bo wystarczy zapisać to w postaci skali. Czyli to będzie skala do pięćdziesięciu tysięcy. jeden do pięćdziesięciu tysięcy kończy nam ten podpunkt. Trochę inaczej sytuacja wygląda, kiedy nie mamy na samym początku podanych centymetrów, tylko tak jak w podpunkcie B metry. Pierwsze, co musimy zrobić, to zamienić prawą stronę z metrów na centymetry, czyli pomnożyć razy sto, dopisać dwa zera. I dopiero w momencie, kiedy mamy centymetry, możemy zapisać, że to jest skala jeden do dwudziestu tysięcy. Samo robimy w podpunkcie C. Mamy jeden centymetr do dwóch kilometrów i pierwsze co robimy, to zamieniamy dwa kilometry na centymetry. Mamy dwa wyjścia, możemy najpierw na metry zamienić, a potem na centymetry, albo od razu zamienić na centymetry, mnożąc razy sto tysięcy, bo dwa zera odpowiadają za zamianę na metry i trzy zera za kolejną zamianę. I mamy tutaj dwójkę i pięć zer, co daje nam dwadzieścia tysięcy centymetrów, czyli nasza skala to jeden do dwustu tysięcy. I ostatni podpunkt również z kilometrami. I mamy tutaj informację, że jeden centymetr to pięćdziesiąt kilometrów. Tak jak poprzednio zamieniamy kilometry na centymetry i dopisujemy pięć zer, co daje nam ostatecznie, tak żeby nam się lepiej patrzyło, oddzielamy sobie zera, pięć milionów centymetrów, czyli skalę jeden do pięciu milionów. Następna lekcja będzie dotyczyła przypomnienia związanego z zaokrąglaniem liczb. To będzie również bardzo szybki temat. Tam nie ma zbyt wiele rzeczy, o których trzeba pamiętać, dlatego też coraz szybciej zbliżamy się do takiej dużej powtórki z całego działu.
I never really know what's going on.